Wierzcie lub nie, ale dawno, dawno temu, w zamierzchłych czasach, kiedy jeszcze nie było YouTube'a, Disney potrafił zrobić film, który nie był sequelem ani remake'iem znanej marki i w dodatku był naprawdę dobry. Wiem, ciężko w to dzisiaj uwierzyć, ale to prawda. dwadzieścia lat temu powstał film, który może nie był arcydziełem godnym Złotej Palmy w Cannes, ale okazał się naprawdę udaną i oryginalną produkcją, która została bardzo ciepło przyjęta przez widzów. Chodzi oczywiście o Piratów z Karaibów, Klątwę Czarnej Perły. I z okazji tej okrągłej rocznicy chciałbym opowiedzieć dzisiaj o tym filmie i jego kontynuacjach trochę więcej. Skąd wziął się w ogóle pomysł na taką produkcję, co przyczyniło się do jej sukcesu i czy nadal możemy wierzyć w powrót piratów na kinowe ekrany? Na te i inne pytania spróbuję dzisiaj odpowiedzieć. Spodziewajcie się spoilerów. Disney w swojej historii wielokrotnie zasłynął czerpaniem inspiracji z kultury ludowej. Wiele filmów tego studia jest ekranizacją baśni znanych na długo przed narodzinami Walta Disneya, czy nawet wynalezieniem kinematografu. Czy tak samo było z Piratami z Karaibów? Czy istniała jakaś niszowa baśń opowiadająca o wilkach morskich? Pozwólcie, że od razu odpowiem, nie istniała, co nie zmienia faktu, że Piraci z Karaibów są adaptacją, tylko że nie literatury. Filmy o piratach mają w Hollywood długą tradycję, sięgającą epoki kina niemego. Najbardziej warte uwagi wydaje się Czarny Pirat z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, napisany przez Douglasa Fairbanksa, który wcielił się też w główną rolę. Dużym sukcesem był też powstały niecałe dziesięć lat później Kapitan Blood, jednak bardzo długo największym hitem osadzonym w epoce piratów był Karmazynowy Pirat z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, który stał się inspiracją do powstania Piratów z Karaibów. Choć, co zapewne część z Was zdziwi, mówiąc Piratów z Karaibów mam na myśli nie filmy, a atrakcje z kalifornijskiego Disneylandu. I to właśnie ona posłużyła za inspirację dla twórców filmu. Przejażdżka poprzez krainę Piratów z Karaibów była możliwa od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Co ciekawe, była to jedna z ostatnich atrakcji, których powstanie zatwierdził i nadzorował sam Walt Disney. Piraci okazali się na tyle popularni, że odpowiednik tej atrakcji pojawił się także w parkach Disneya na Florydzie, w Tokio i Paryżu. I z perspektywy czasu, patrząc na to, jakim okazała się fenomenem, aż dziwne, że dopiero po tak długim czasie ktoś wpadł na pomysł zrobienia inspirowanego nią filmu. Choć tak po prawdzie, mimo że Klątwa Czarnej Perły miała swoją premierę dopiero w dwa tysiące trzecim roku, to pierwszy pomysł na zrobienie disneyowskiego filmu o piratach pojawił się już na początku lat dziewięćdziesiątych i ktoś może się zastanawiać, dlaczego ta produkcja została zrealizowana dopiero dziesięć lat później. Odpowiedź jest prosta. Piraci po prostu nie byli Disneyowi wtedy do niczego potrzebni. To była złota era Disneya. Każda kolejna animacja studia była hitem. W latach dziewięćdziesiątych dostaliśmy przecież Piękną i Bestię, Aladyna, Króla Lwa, Pocahontas i Mulan, a i tak pominąłem kilka innych znaczących produkcji. I oczywiście sukces na polu animacji w żaden sposób nie stał na przeszkodzie stworzenia filmu o piratach. Disney zapewne by to zrobił, gdyby nie premiera Wyspy Piratów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Film okazał się gigantyczną klapą finansową, zatapiając szansę na powstanie jakiejkolwiek produkcji na temat piratów na kolejne kilka lat.
Pierwsza oficjalna wersja scenariusza do filmu o piratach powstała w dwa tysiące pierwszym roku. Historia, mimo że pierwotnie inspirowana atrakcją z parku rozrywki, bardzo dużo czerpała z wcześniejszych filmów o podobnej tematyce i samej historii Złotego Wieku Piractwa. W pierwszej wersji scenariusza fabuła filmu była dużo bardziej przyziemna i bardzo różniła się od tego, co ostatecznie mogliśmy zobaczyć w Klątwie Czarnej Perły. Nie było w niej ani przeklętego skarbu, ani nieumarłych piratów. Will Turner nie był kowalem, a strażnikiem więziennym, a kapitan Jack Sparrow to był co najwyżej marynarz albo majtek Jack Sparrow. Centralnym punktem fabuły było porwanie Elizabeth Swann przez kapitana Blackhearta. Siedzący w więzieniu Sparrow, który należał kiedyś do jego załogi, zostaje uwolniony przez Turnera i razem wyruszają na poszukiwania porywacza. Dalsza część historii, nie licząc obecnych w Klątwie Czarnej Perły elementów fantastycznych, jest w sumie dość podobna. W pogoni za porwaną córką gubernatora nasi bohaterowie przeżywają różne, okraszone humorem przygody, cały czas mając na ogonie brytyjskie oddziały. Do roli Jacka Sparrowa był rozpatrywany wtedy Matthew McConaughey, na drodze stanęły jednak kwestie finansowe. Renesans Disneya z lat dziewięćdziesiątych był już tylko miłym wspomnieniem, bo na początku lat dwutysięcznych zaczęła się epoka zaciskania pasa. Kolejnym kandydatem był Jim Carrey, ale tutaj na drodze stanęły zobowiązania zawodowe. Termin zdjęć pokrywał się z realizacją filmu Bruce Wszechmogący. Do roli Jacka rozważany był też Michael Keaton, Christopher Walken czy Cary Elwes, którego możecie kojarzyć jako Robin Hooda z Facetów w rajtuzach albo burmistrza Hawkins ze Stranger Things. Pomysł na obsadzenie Deppa w roli Jacka pojawił się dopiero w momencie, gdy do projektu dołączył producent Jerry Bruckheimer. Uznał on, że postać ta musi być zagrana przez kogoś nietypowego. Johnny, choć podekscytowany wizją zagrania prawdziwego karaibskiego pirata, przede wszystkim liczył na to, że występ w tym filmie ułatwi mu w przyszłości ubieganie się o rolę głosową w którejś z kolejnych animacji Disneya. Z pewnością nie spodziewał się wtedy, jak ogromny wpływ ta decyzja będzie miała na całą jego karierę. Bruckheimerowi zawdzięczamy też modyfikację scenariusza. Odrzucił on jego pierwotną wersję, argumentując, że to zbyt prosta historia. Scenariusz do filmu ostatecznie postanowiono przepisać, a zadanie to powierzono Tedowi Elliotowi i Teremu Rossio, którzy pracowali wcześniej między innymi przy scenariuszu do Aladyna i Shreka. I był to strzał w dziesiątkę. Pozostali oni przy pomyśle z porwaniem córki gubernatora i dali dużo więcej miejsca postaci Jacka Sparrowa, dodając do tej historii przy okazji elementy fantastyczne. W ten sposób dość szablonowy i przeciętny scenariusz przerodził się w Klątwę Czarnej Perły. Przy okazji premiery Klątwy Czarnej Perły duża część dziennikarzy branżowych przewidywała, że film okaże się klapą. Zapewne mieli w pamięci porażkę Wyspy Piratów i Country Miśków, czyli innej produkcji Disneya, która była inspirowana atrakcją z Disneylandu. Tymczasem film Gore'a Verbinskiego okazał się prawdziwym hitem. Stwierdzenie, że ta produkcja była początkiem nowej epoki w historii Disneya, byłoby zapewne nadużyciem. Była to jednak pewna rewolucja, bo Klątwa Czarnej Perły to był do pewnego stopnia eksperyment. Mało kto dziś o tym pamięta, ale pierwsza część Piratów z Karaibów była pierwszym filmem P G trzynaście w stajni Disneya. Pokazała ona władzom studia, że wcale nie muszą stawiać wyłącznie na produkcję dla dzieci, i że mogą pozwolić sobie na realizację filmów także dla starszych widzów. Klątwa Czarnej Perły kosztowała studio sto czterdzieści milionów dolarów, a zarobiła aż sześćset pięćdziesiąt milionów. Sukces filmu przekroczył najśmielsze oczekiwania studia i umożliwił powstanie kontynuacji. Widzowie pokochali Johnny'ego Deppa i jego znakomitą kreację kapitana Jacka Sparrowa, który do dziś pozostaje jedną z najbarwniejszych postaci w historii kina przygodowego. W późniejszych wywiadach aktor chętnie opowiadał, czym inspirował się przy wcielaniu się w tę postać. Kiedy zacząłem myśleć o piratach z osiemnastego wieku, pomyślałem, że na swój sposób byli gwiazdami rocka tamtej epoki. Zacząłem się wtedy zastanawiać, kto jest największą gwiazdą rocka wszechczasów. Dla mnie jest to Keith Richards. Postanowiłem pójść za tą inspiracją. I faktycznie, jeśli się nad tym zastanowić, to między kapitanem Jackiem Sparrowem a gitarzystą The Rolling Stones widoczne jest pewne podobieństwo. Zresztą Keith Richards zaliczył nawet cameo w kolejnych filmach, wcielając się w ojca Jacka, kapitana Tiga, strażnika kodeksu piratów. Inną inspiracją dla aktora był animowany Skunks, Pepe Le Pew. Tutaj już tego podobieństwa do Sparrowa nie widzę, ale nie będę podważał słów Deppa. Jeśli natomiast chodzi o specyficzny chód Sparrowa, to aktor tłumaczy go tym, że Jack, który był w zasadzie wychowany na morzu, był bardziej przyzwyczajony do chodzenia po okręcie niż po stałym lądzie. Poza Deppem bardzo chwalony był też odtwórca roli kapitana Hectora Barbossy, czyli Geoffrey Rush. I faktycznie obok Sparrowa Barbossa jest zdecydowanie najmocniejszym elementem tego filmu. Rush wykreował naprawdę znakomitego antagonistę, który moim zdaniem zawsze był niestety trochę niedoceniany. Jeśli chodzi o wątek Willa i Elizabeth, to osobiście nie byłem nigdy jego fanem, ale jest on na tyle poprawnie napisany i zagrany, że nie psuje całokształtu naprawdę udanego filmu przygodowego. Na szczęście w kolejnych częściach między Orlando Bloomem i Keirą Knightley jest już trochę więcej chemii. Mówiąc o tym filmie i w ogóle całej serii, nie można pominąć także muzyki. Motyw przewodni stworzony przez Klausa Badelta i Hansa Zimmera to prawdziwe arcydzieło. Producenci byli świadomi, jak istotny jest ten element w kontekście całego filmu. Pierwotnie autorem muzyki do Piratów z Karaibów miał być inny wybitny kompozytor, Alan Silvestri. Ostatecznie jednak postanowiono z niego zrezygnować ze względu na różnice artystyczne. No i mamy tutaj też polski akcent, bo autorem zdjęć do Klątwy Czarnej Perły i trzech kolejnych filmów z serii był nasz rodak, Dariusz Wolski, który wykonał kawał naprawdę znakomitej roboty, a nie była to praca łatwa. Najwięcej ze stuczterdziestomilionowego budżetu pochłonęły zdecydowanie efekty specjalne, a ich wykorzystanie sprawiało, że realizacja niektórych scen była naprawdę karkołomnym zadaniem. Z dzisiejszej perspektywy ktoś może narzekać, że szkielety z pierwszej części kiepsko się zestarzały, ale w tamtych czasach naprawdę robiły one wrażenie. Widownia doceniła przede wszystkim ogromną dbałość o szczegóły i to, że w każdym z nich dało się rozpoznać konkretnego bohatera. Jednak najlepszą decyzją twórców było wykorzystanie fizycznych makiet statków. Pomysł z wygenerowaniem ich przy pomocy C G I został szybko odrzucony. Uznano, że statki są zbyt ważnym elementem historii, żeby z nich po prostu zrezygnować. A jeśli wydaje wam się, że na tym etapie zapewne nie pozostało nic z pierwotnej inspiracji do filmu, jaką była atrakcja z Disneylandu, to jesteście w ogromnym błędzie. Filmowcy postanowili zawrzeć w filmie kilka scen, które były hołdem dla pierwowzoru, jak na przykład scena z winem przelewającym się przez szkielet, albo psem pilnującym kluczy do celi i próbującymi przekupić go więźniami.
Nice juicy.
Sukces pierwszej części okazał się na tyle duży, że krótko po jej premierze postanowiono zrealizować nie jeden, a aż dwa sequele. Powstawanie scenariusza w pewnym momencie przedłużało się aż tak bardzo, że Disney zagroził przedwczesnym zamknięciem całego projektu. Na szczęście ostatecznie do tego nie doszło. Zwłaszcza że rozmach sequeli miał być znacznie większy niż pierwszej części. Na potrzeby filmów postanowiono wykorzystać w pełni sprawne okręty. Znacząco zwiększyła się też liczba lokacji, w których realizowano film. Pierwszą część realizowano w zasadzie tylko w okolicach Saint Vincent. W przypadku kolejnych dwóch zdjęcia realizowane były także w Los Angeles, na Dominikanie, Bahamach, w Utah, na Hawajach i nad wodospadem Niagara. Zdjęcia dodatkowo komplikował fakt, że były one prowadzone przy bardzo zmiennych warunkach pogodowych, spowodowanych przez przechodzący wówczas przez Karaiby huragan Wilma. Wszystko to sprawiło, że realizacja tych filmów okazała się naprawdę karkołomnym wyzwaniem. Eric McLeod, jeden z producentów wykonawczych, tak wspomina okres zdjęciowy. To było niczym wojna. Musieliśmy budować drogi do miejsc, w których ludzie nigdy wcześniej nic nie kręcili. Na zboczach gór, przez dżunglę, na plażach. Na Dominikanie mieliśmy pięciuset aktorów i członków ekipy filmowej, rozlokowanych w osiemdziesięciu różnych hotelach, mieszkaniach i domach. Każdego dnia stu pięćdziesięciu kierowców rozsianych po całej wyspie zbierało tych wszystkich ludzi i przywoziło ich na plan. To była ruchoma armia. Trudno rozpatrywać te produkcje jako dwa osobne twory, bo są ze sobą znacznie mocniej powiązane niż z pierwszą częścią, a niektóre sceny do drugiego i trzeciego filmu były realizowane w zasadzie w tym samym czasie. Kontynuacja Klątwy Czarnej Perły wprowadza nowego antagonistę, Davy'ego Jonesa, który wraz z załogą latającego Holendra ściga Jacka Sparrowa, który ma spłacić zaciągnięty u Jonesa dług. Osobiście uważam, że aktorsko i scenariuszowo nie różnią się zbytnio od poprzedniczki. To ten sam solidny poziom naprawdę przyzwoitego kina rozrywkowego, choć niektóre rzeczy te filmy robią zdecydowanie lepiej. Wspominałem już o wątku Willa i Elizabeth, który został trochę bardziej dopracowany scenariuszowo i lepiej zagrany, dzięki czemu wypada dużo bardziej wiarygodnie. Davy Jones był świetnym villainem, naprawdę dobrze napisanym i zagranym, ale największe wrażenie w jego przypadku robił projekt postaci. Pomysł na tego bohatera i jego załogę był absolutnie fantastyczny, ale myślę, że poziom jego wykonania przekroczył najśmielsze oczekiwania, bo największą przewagą, jaką te filmy mają nad Klątwą Czarnej Perły, są właśnie efekty specjalne, które do dzisiaj wyglądają bardzo wiarygodnie. Zresztą nie bez powodu twórcy dostali za nie Oscara. Poza sceną z Krakenem z finału Skrzyni Umarlaka, te filmy naprawdę nieźle się zestarzały. Podobno animatorzy oglądali dokumenty Davida Attenborough, żeby jak najlepiej oddać sposób poruszania się podwodnych stworzeń przy okazji półrybich członków załogi latającego Holendra. Jednak mimo znakomitego wykorzystania C G I, tam gdzie się tylko dało, próbowano działać z pomocą efektów praktycznych. Na przykład scena, w której widzimy, jak Kraken zatapia jeden z okrętów, przełamując go na pół, została nagrana przy użyciu materiałów wybuchowych i gigantycznych rur wypełnionych cementem. Łącznie ważyły one kilkanaście ton, jednak efekt, który ostatecznie udało się dzięki temu uzyskać, był zdecydowanie warty zachodu. Sequel odniósł ogromny sukces kasowy, stając się wówczas najlepiej zarabiającą produkcją Disneya w historii. Skrzynia Umarlaka dała widzom jeszcze więcej tego, co spodobało im się w pierwszej części.
Trzecia część także spotkała się z pozytywnym odbiorem, odnosząc jednak trochę gorszy wynik finansowy niż dwójka. Znalazło to też odzwierciedlenie wśród krytyków, którzy solidarnie uznawali drugą część za lepszy film od trzeciej. Generalnie konsensus wśród ówczesnych mediów filmowych był taki, że przyjemnie się te filmy ogląda, choć daleko im do arcydzieła. Myślę jednak, że przy okazji premiery kolejnych części, zarówno recenzenci, jak i widzowie patrzyli z tęsknotą na pierwsze trzy filmy z serii. Na kolejną część, czyli Piratów z Karaibów na Nieznanych Wodach, przyszło nam czekać aż pięć lat. Kino rozrywkowe zdążyło przez ten czas bardzo się zmienić. W międzyczasie miała miejsce premiera Awatara i pierwsze sukcesy Marvel Cinematic Universe. Tymczasem twórcy chcieli sprzedać widowni film, który może i mógłby sprawdzić się w dwa tysiące siódmym roku, ale w dwa tysiące jedenastym zasługiwał co najwyżej na miano odgrzewanego kotleta. Na Nieznanych Wodach nie wnosiło do serii zupełnie nic nowego. To był film produkt, którego scenariusz powstał na bazie odrzuconego przy okazji poprzedniczek pomysłu z wykorzystaniem fontanny młodości. Temu filmowi brakowało pasji, którą przy okazji poprzednich odsłon potrafił wykrzesać ich reżyser, Gore Verbinski. Rob Marshall, który zastąpił go w roli reżysera, nie potrafił wykorzystać pełni potencjału tego uniwersum i zrobił film w najlepszym wypadku poprawny, co zresztą chyba jest jego specjalnością, bo pamiętam, że dokładnie tak samo mówiłem o jego remake'u Małej Syrenki. I mimo że absolutnie uwielbiam postać Czarnobrodego, który jest moim ulubionym piratem z karaibskich legend, to muszę przyznać, że w tym filmie wypada on dość przeciętnie. Daleko mu do Davy'ego Jonesa czy Barbossy. Wcielający się w niego Ian McShane to naprawdę niezły aktor, ale scenariusz niestety nie dawał mu wielkiego pola manewru. Jednak jak się miało okazać, czwarta część wcale nie była taka zła, a przynajmniej w porównaniu z Zemstą Salazara, którą dostaliśmy sześć lat później. Zanim powtórzyłem sobie tę produkcję na potrzeby materiału, to wydawało mi się, że pewnie nie było aż tak źle, jak zapamiętałem. Zwłaszcza że oglądałem ten film z dubbingiem, a bez obrazy dla Cezarego Pazury, ale Jackowi Sparrowowi w jego wykonaniu daleko do ideału. I w zasadzie bardzo się nie pomyliłem. Ten film nie był aż tak zły, jak go zapamiętałem. Był jeszcze gorszy. Zresztą nie ma się co dziwić, bo praktycznie wszyscy, którzy mieli okazję pracować przy poprzednich częściach, uciekli niczym szczury z tonącego okrętu. Reżyser i montażyści pierwszych trzech odsłon serii zrezygnowali już przy okazji części czwartej. W piątej odsłonie ewakuowali się także scenarzyści, a nawet autor zdjęć, Dariusz Wolski. W zasadzie trudno powiedzieć, co jest w tym filmie najgorsze. Scenariuszowo Zemsta Salazara to porażka. Historia jest kiepska i mało angażująca. Dialogi brzmią sztucznie i są pełne ekspozycji. Humor tego filmu jest na poziomie polskich kabaretów. Postać Jacka, który dotychczas bawił samym sposobem bycia, została sprowadzona do poziomu rubaszności wujka z wesela, który wypił trochę więcej niż powinien. W ogóle Jackowi w tym filmie bliżej do zapijaczonego, żebrzącego menela niż pirata. Przez większość filmu jest pijany albo próbuje wyciągnąć od kogoś pieniądze. Ja rozumiem, że ktoś mógłby uznać to za rozwój postaci, która przechodzi kryzys i musi z niego wyjść. I faktycznie Jack na końcu filmu wydaje się trochę bardziej ogarnięty. Trudno jednak powiedzieć, jaki jest powód tej nagłej przemiany i skąd się ona właściwie wzięła. Zresztą widać też trochę, że ówczesne problemy w życiu prywatnym Deppa, o których mogliśmy tyle usłyszeć w ciągu ostatnich miesięcy, miały wpływ na jego ówczesną formę aktorską. Relacja między postaciami Henry'ego i Kariny jest kompletnie niewiarygodna. W tej jednej scenie z Willem i Elizabeth na końcu trzeciego aktu jest więcej chemii między aktorami niż między ich młodszymi odpowiednikami przez cały film. O ile Karina grana przez Kaję Scodelario jeszcze w miarę się broni, to Brenton Thwaites w roli młodego Turnera nie ma za grosz charyzmy swojego filmowego ojca. Jednak najgorzej wypada chyba postać Salazara i nie rozumiem, jak to mogło się stać, bo przecież Javier Bardem wykreował jednego z największych filmowych psychopatów współczesnego kina. Mogłoby się wydawać, że to idealny kandydat na antagonistę, jednak winę za tak katastrofalnego Salazara upatrywałbym raczej w scenariuszu niż w występie samego aktora. Trudno jest zagrać przekonująco vilana, kiedy połowa twoich dialogów to krzyczenie.
Jack Sparrow. Jack Sparrow. Jack Sparrow. Where's Jack Sparrow? Jack the Sparrow. Kill the Sparrow. Ay, Jack Sparrow. Jack Sparrow.
Spanish?
Jack Sparrow. Hola, Sparrow.
Jedyną osobą, która stanęła na wysokości zadania, jak zwykle zresztą, był Geoffrey Rush, czyli filmowy Barbossa. Dlatego też twórcy filmu postanowili go zabić. W sensie Barbossę, a nie aktora. Nawet technicznie ta produkcja odstaje od poprzedniczek. W niektórych scenach akcji niewiele widać, są nakręcone strasznie chaotycznie. C G I też nie stoi na najwyższym poziomie, a montaż momentami woła o pomstę do nieba. Oglądając ten film czasami można odnieść wrażenie, że twórcy celowo chcieli zabić tę serię i niestety wszystko wskazuje na to, że się udało, bo na kontynuację czekamy już ponad sześć lat i poza nielicznymi, niesprawdzonymi i niepotwierdzonymi pogłoskami nie ma żadnej informacji o realizacji kolejnego filmu. Po premierze tej abominacji, jaką była piąta odsłona serii, przyszłość franczyzy stanęła pod znakiem zapytania. Jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku mówiono o realizacji części szóstej, która miała być bezpośrednią kontynuacją Zemsty Salazara. Na szczęście nigdy do tego nie doszło, bo podejrzewam, że ta franczyza zostałaby wtedy zaorana już na amen. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku opublikowany został słynny artykuł The Sun, który oskarżał Deppa o przemoc domową. Z kolei kilka miesięcy później pojawiły się informacje o planowanym reboocie serii, za którym mieli stać scenarzyści Deadpoola. Ostatecznie jednak projekt ten porzucono. W dwa tysiące dwudziestym roku pojawiła się plotka o możliwym spin-offie serii z Margot Robbie w roli głównej, ale od tamtego czasu nie zdarzyło się nic, co świadczyłoby o pracach nad tym projektem. Sama aktorka wspominała, że projekt utknął w martwym punkcie, co z kolei zdementował jeden z producentów, mówiąc, że prace nad kolejną odsłoną wciąż trwają. Kontynuacja została odłożona w czasie, częściowo z powodu kontrowersji wokół Johnny'ego Deppa, choć pandemia z pewnością także zrobiła swoje. Jeszcze niedawno, bo w zeszłym roku, aktor deklarował, że nie chce wracać do roli i do współpracy ze studiem, które go skreśliło. Powrotem nie jest zainteresowana też Keira Knightley. Z kolei Orlando Bloom deklarował, że chętnie wróciłby do roli Willa Turnera. Trochę niepokojące są pogłoski mówiące, że część szósta miałaby zostać stworzona przez reżysera Zemsty Salazara. Pewnym optymizmem napawają jednak doniesienia dotyczące scenariusza. Podobno pracuje nad nim Ted Elliott, który stał za czterema pierwszymi odsłonami serii, a towarzyszy mu Craig Mazin, który dał nam niedawno Czarnobyl i The Last of Us.
Osobiście jestem zwolennikiem pomysłu z rebootem. Bardzo chętnie zobaczyłbym, jak poradziłaby sobie w tym uniwersum Margot Robbie. Uważam jednak, że dużo lepszym pomysłem jest zrobienie serialu, zwłaszcza jeśli mogłoby to być coś na poziomie Czarnobyla lub The Last of Us. Nie oznacza to jednak, że zrezygnowałbym z postaci Jacka. Wręcz przeciwnie, bardzo chętnie zobaczyłbym go na przykład w roli villaina, w trochę bardziej mrocznym, ale wciąż szalonym wydaniu. Jednak wątpię, żeby to było możliwe, bo Johnny Depp nadal nie za bardzo chce wrócić do współpracy z Disneyem. Ciekawym wyborem mógłby być też prequel, gdzie moglibyśmy dowiedzieć się trochę więcej na temat młodości Jacka. Zobaczenie w tej roli innego aktora niż Depp byłoby w sumie całkiem ciekawe. Niegłupim pomysłem wydaje się też całkowite odcięcie od dotychczasowych wątków i zrobienie filmu o rodzicach Jacka. Kapitan Tig zawsze wydawał mi się bardzo zagadkową postacią, a jego żona to już w ogóle wielka niewiadoma. Jestem ciekawy, co myślicie o tych pomysłach, a może macie własne, które uważacie za lepsze. Jeśli tak, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach, bo i tak nie ma szans, żeby były gorsze niż Zemsta Salazara. A jeśli macie z tą serią jakieś pozytywne wspomnienia, to również zapraszam do dzielenia się nimi w sekcji komentarzy. Odmykam dyskusję i do usłyszenia.